No dobrze.
No dobrze. Mm, <laughs> no dobrze.
Mamy, <laughs> ma, mamy wszystko, co, co niezbędne do umieszczenia przynęty w wodzie.
Tadam. E, nie mamy wszystkiego, mój drogi, ponieważ... Tak, to dobrze powiedziałeś, bo cokolwiek by nie było, jak drogich wędek byśmy nie mieli precyzyjnych kołowrotków i jak, e, myślę, dobrych przynęt, to co?
<laughs> Wybrnąłem.
No to jest jeden aspekt, który myślę może wszystko przekreślić.
Wszystko może zaprzepaścić. Dokładnie. Zły ubiór. Jeżeli przemarzniemy, jeżeli nie będziemy stale w stanie łowić dłużej, nie będziemy mogli wykorzystać potencjału naszego sprzętu, nic dalej nie zrobimy.
Dokładnie, nie będzie nam komfortowo. Totalny bezsens.
Stąd kolejnym bardzo ważnym elementem jest ubiór.
Ubiór. Ciepło ci?
Ciepło mi, nie narzekam.
Ja też nie.
Bo najważniejszą rzeczą, oprócz sprzętu, przynęt, umiejętności, e, doświadczenia, jest przede wszystkim ubiór, który umożliwia nam wykorzystać te wszystkie atrybuty.
Na pewno. Dokładnie tak. Eee, ubiór, rzecz wydawałoby się banalna, natomiast jest bardzo dużo niuansów, które na pozór mogą się wydawać nieistotne, ale trzeba o tym pamiętać, żeby się czuć komfortowo.
Wydaje mi się, że przerwę ci pięćdziesiąt procent. Ja myślę, że to jest pięćdziesiąt procent wędkarskiego sukcesu, zwłaszcza w taką pogodę, jaką teraz mamy, gdy jesteśmy na pstrągach, gdy jest zima, gdy jest śnieżnie, zimno.
Tak, może tak być.
Nie bójcie się wilka, nie złapiemy, ponieważ jesteśmy dobrze przygotowani.
Tak jest.
Najważniejsze rzeczy, tak szybciutko, co powinniście ze sobą zabrać od dołu?
Ja myślę, że zaczynamy od dołu.
Przynajmniej dwie pary skarpet, grubych, ciepłych, wełnianych skarpet. Na to naciągamy powyżej grubą.
Bieliznę termiczną. Myślę, że myślę, że to w każdym sklepie bielizna narciarska, outdoorowa, cokolwiek. Nie musi to być jakaś stricte wędkarska bielizna.
Dokładnie. Na bieliznę możemy założyć albo jakieś goreteksowe spodnie, jak ja często na trocie zakładam, które też oddychają, albo dresy, ale oddychające.
Jasne.
Pamiętajmy, że wszystkie elementy, które będziemy wymieniać, muszą być oddychające.
Jasne. Unikajmy tak jakby bawełnianych ciuchów, bo one mają...
Musi być dokładnie.
Bawełna ma zdolność magazynowania wilgoci, więc jeżeli wy się spocicie, to nawet wasza najbardziej techniczna kurtka nie odprowadzi tego, co zatrzyma bawełna, więc wszystkie warstwy po kolei muszą być techniczne.
I będzie nam zimno. I oddychające. I to samo na górze, czyli bielizna gruba, oddychająca.
Tak jest.
Na to zakładamy jakieś bluzy oddychające, też mogą być sportowe.
Polary, jasne, mi wszystko tak naprawdę to wilgoć na zewnątrz.
Polary, co wyrzuca wilgoć na zewnątrz, a jest też oddychające, szybko schnie. Na to naciągamy znowu od dołu. Śpiochy, bardzo ważna rzecz.
Tak jest.
Nawet jeżeli e, nie planujemy brodzić, bo my nie planujemy i nie, raczej nie brodzimy.
Nigdy, ale jednym z powodów, dla których odważyliśmy się tak sobie usiąść w śniegu, jest właśnie to, że jesteśmy w śpiochach.
Oddychających, oddychających.
To są, to są, to są rzeczy, które tak, jak, tak jakby no, dają nam pełen komfort. Trzeba...
Pośliźnie się noga, dojdziemy do brzegu, jest kupa śniegu, tak jak teraz nie wiemy, gdzie stawiamy nogę, nie musimy się bać, że się zamoczymy, czy wpadniemy do kostki, czy do pasa.
Jasne. Dokładnie tak.
Jesteśmy zabezpieczeni.
<laughs> I po to są śpiochy na rybach, nawet jeżeli nie brodzimy. Zawsze noga może wpaść do wody. Mało tego, przy podbieraniu ryb jest to bardzo istotne.
No to jest podstawa, zawsze możemy sobie zjechać gdzieś tam do, do poziomu wody.
Buty oczywiście do śpiochów, ale bez filców, niefilcowe.
Nie, filc się będzie ślizgał na śniegu to raz, a dwa, śnieg się będzie do niego lepił, także to będzie, będą takie czołgi, które będą totalnie niekomfortowe.
Nie dacie rady. Kurtka oddychająca.
Gumowa podeszwa, e, kurtka,
Oddychająca, wodoodporna, wiatroodporna, nie musi być gruba. Ważne, że jesteśmy pod spodem ubrani na cebulkę.
dokładnie tak,
To jest bardzo istotne, ponieważ chodząc bardzo dużo na rzekach pstrągowych czy trociowych, my jednak no, dużo z siebie dajemy. Często się możemy spocić, lepiej się rozebrać, ubrać, ale wszystko musi być oddychające.
jasne,
Co dalej? Rękawiczki. Bardzo ważna rzecz. My mamy akurat może takie bardzo zimowe, ale to jest istotne, ponieważ jak troszeczkę zaczyna wiać, nawet jak jest minus dwa stopnie, jak było dzisiaj, ręce po prostu w sekundę, nie ma czucia, są odmro- mogą być odmrożenia albo złudzenie takiej sytuacji.
tak jest. Grabieją i nie idzie nic zrobić. Tak jest.
Luźne, polarowe rękawiczki nie mogą przylegać za bardzo do skóry, ponieważ musi zostać jakaś warstwa powietrza, która będzie też nam izolowała skórę.
Która będzie ogrzana w pewien sposób i, i, i będzie ogrzewała.
Czapka, jak widzicie, ja używam z daszkiem, Łukasz cały czas i jak widzicie nie trzeba.
Kto co lubi, bo chodzisz w kapturze po części, a ja, a ja nie chodzę w kapturze, bo akurat mi to nie, nie odpowiada, a używam normalnej, ciepłej, zimowej czapki.
Zależy od Was, ale czapka też oddychająca powinna być, która nie trzyma potu.
Tak, jasne. Eee,
Okulary polaryzacyjne z wielu względów, bo pomagają nam dostrzegać ryby i zaczepy, dołki, generalnie strukturę dna i całego koryta.
to na pewno.
Oczywiście stanęło na okularach, skończyła nam się w tym momencie karta, ale oczywiście dokończymy.
Na okularach, tak. No cóż.
Okulary również są bardzo ważnym elementem i nie tylko polaryzacja zawarta w soczewkach okularów, która pozwala nam zajrzeć niekiedy troszeczkę pod wodę, dostrzec ryby, dostrzec zaczepy, przeszkody, ale i wiele innych aspektów.
Jest to bardzo ważna rzecz, polaryzacja, ale mnóstwo innych czynników.
Myślę, że czynnik taki mm, ochronny, ochrona naszego wzroku, ochrona oczu to jest coś, co jest bardzo ważne. Raz przez pryzmat tego, że jest zima, po prostu wieje, mrozi, często sypie śnieg, oczy nam łzawią.
Oczy łzawią,
To jest po prostu ochrona przed niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi, ale dwa, ochrona przed wszystkim tym, co nas otacza, przed gałęziami, przed naszymi przynętami zabłąkanymi w powietrzu, bo nieraz na pewno Wam i nam się zdarzyło podczas wystrzeliwania y, przynęty z zaczepu.
gałęzie. No mi na naszym wyjeździe dostałem przynętą w podbródek.
Tak. E, więc tutaj chrońmy oczy okularami, bo jest to bardzo ważne, żeby mm, gdzieś tam czy buraszką, czy woblerem nie dostać. No nie, będzie to na pewno niemiłe, więc
Polaryzacja, komfort, bezpieczeństwo i ochrona przed światłem, jakby nie było.
tak jest. Okulary. Dokładnie.
Takie zwykłe, prozaiczne zadania, które spełniają okulary.
Dokładnie tak. Różne warunki. Czasami jest tak, że w zimie mrozi, jest piękne słoneczko i wtedy, wtedy jest to po prostu ochrona przed słońcem też. Czasami jest tak, że jest ponuro, wtedy też zalecamy te nieco jaśniejsze szyby, bursztynowe, żółte, które dokładnie, które nieco, które nieco będą rozjaśniały i tak jakby świat staje się piękniejszy, wtedy bardziej kolorowy.
Żółte do pomarańcze, jaśniejsze odcienie. Bardziej kolorowe.
E, dokładnie tak.
Zima nie musi być ponura, stąd warto ze sobą zabierać i pamiętać o okularach dobrej jakości. No ale musimy wytłumaczyć, co się wydarzyło też tego samego dnia, mimo że byliśmy wspaniale przygotowani,
Jeszcze jeden, tak, jeszcze jeden element zestawu, który jest niezbędny również.
który faktycznie może przekreślić to wszystko, o czym do tej pory powiedzieliśmy.
Tak. Każdy, myślę, może przekreślić, natomiast to jest taki element, który, który ja niestety będę musiał pokazać.
Ale to jest taki niewdzięczny. <laughs>
Na wstępie nadmienię, że oczywiście nie chodzi mi o to, żeby jakoś zdyskredytować albo obrazić twórcę tych podbieraków, czy jakichkolwiek tego, tego typu. Natomiast to jest podbierak, który mi został gdzieś tam z mojej fascynacji muchówką, o której już mówiłem, i on jest po prostu mały. Jest podbierak, który ma niecałe czterdzieści centymetrów tutaj w, w, tak jakby po długości i najnormalniej w świecie to co, to co widzieliście, pewnie już pokazywaliśmy na tym filmie, jak nie, to teraz pokazujemy.
Mam byka, Radek! Miałem go w podbieraku, mam nagrane.
Ryba się do tego podbieraka po prostu nie zmieściła i e, tak jakby, może tak, może, może trochę zabrakło zimnej krwi z mojej strony, chociaż ja też nie jestem zwolennikiem tego, żeby te ryby jakoś bardzo długo holować i je męczyć.
Klęska urodzaju. Ryba okazała się zbyt duża do podbieraka.
Myślę, że to nie jest najlepsza droga, szczególnie te e, zimowe ryby. E, dlatego starałem się rybę jak najszybciej wprowadzić do podbieraka. Ona jednym sprytnym ruchem, zamiast do niego wpaść, to po prostu e, się wyprężyła i się od niego odbiła, nie zmieściła się do tego podbieraka. Mm, błąd doboru sprzętu może przekreślić tak jakby to wszystko, na co pracujemy, więc ja już teraz wiem, że na pewno będę chodził z dużo większym podbierakiem i myślę, Wam też to sugerujemy, bo
Nie ma co się bać nawet podbieraków trociowych, decydując się i marząc o wielkich pstrągach, które często mogą mieć spokojnie ponad pięćdziesiąt centymetrów.
oczywiście, że tak, te pod... tak, te, te podbieraki, dokładnie tak, te podbieraki w dzisiejszych czasach są lekkie, są dosyć tak jakby wytrzymałe, mobilne, nosimy je na plecach, więc to, czy on będzie miał dziesięć centymetrów ramy więcej, czy mniej, oczywiście da się podebrać, bo to też nie jest tak, że się nie da.
Mobilne.
Można podebrać i, i, i metrowego szczupaka w taki podbierak. E, natomiast po co? Pytanie po co? Po co męczyć rybę, po co sobie utrudniać i tak dalej.
Po co sobie utrudniać?
Jest totalnie bez sensu, więc y, ja już wiem i, i to też tak jakby mm, na moich, tak, na moich, na moich błędach uczcie się wy, od razu starajcie się dobierać te podbieraki nieco większe, po to, żeby bez problemu wprowadzić dużą rybę do podbieraka.
Ryba życia, ryba wyjazdu, przez to nie została złowiona.
Też jest to ważne później w kontekście chociażby przytrzymania tej ryby przed zrobieniem zdjęcia, żeby, żeby tam było w tym podbieraku trochę miejsca, nieco dłuższa siatka.
Plusów jest wiele.
Tyle.
Plusów jest wiele.
No więcej, na pewno zdecydowanie więcej jest plusów dużego podbieraka niż minusów, więc y, dokładnie.
Dokładnie. Wielkość nie zaszkodzi w tym przypadku.
Warto mieć duży podbierak i ja już na pewno taki będę miał na następnym wyjeździe, także
Mamy nadzieję, że długo, ale rzeczowo pokazaliśmy, ale nadal w pigułce, to jak można łowić zimowe pstrągi, jak my to robimy.
tak.
Mam nadzieję, że każdy z Was coś z tego dla siebie weźmie, wykorzysta i będzie mógł się cieszyć fajnym zimowym wędkarstwem, bo takim ono jest. A jeżeli jednak coś Was zainteresowało z naszych pudełek bądź akcesoriów, myślę, że u Łukasza w sklepie Fishing Story będziecie mogli znaleźć.
Tak, na w w w kropka fishing store kropka p l możecie znaleźć wiele z tych rzeczy. Niebawem pojawi się też film, który będzie na pewno mniej ciekawy dla Radka, który, który, który jest fascynatem gum.
Dlaczego?
Będzie to top ten woblerów pstrągowych. Film, który będzie ukazywał, tak, może dzięki temu się przekonasz, będzie ukazywał pracę woblerów, naj, najbardziej charakterystyczne cechy i tak dalej, więc myślę, że na pewno umieścimy go gdzieś tu w komentarzu pod, pod tym filmem.
Ale może się przekonam. Nie, żartuję.
I co poza tym?
Odwiedzajcie nasze strony, odwiedzajcie nasze profile.
Tak jest, fishing store kropka p l, wkra fishing, profil Radka, profil mój, profil jakieś jeszcze?
Yy, dokładnie. Yy, chciałem powiedzieć Radka. <laughs> Powinienem kulturalnie powiedzieć Łukasza.
<laughs> No ja jestem kulturalny, no co, co?
No, wyszedł. <laughs> <laughs> Ham z Radzia.
<laughs>
W każdym bądź razie mamy w planach kolejne filmy. Postaramy się szybciutko wrzucić film o koniach, następne filmy o pstrągach, także śledźcie nasze profile, nasze strony, a na pewno niebawem coś się na nich pojawi.
Tak jest.
Serdecznie Wam dziękujemy za cierpliwość, wytrwałość w oglądaniu tego dość obszernego materiału.
Tak jest. Jeżeli jeszcze nie usnęliście, to bardzo Wam dziękujemy.
Dokładnie.
Wasze zdrówko, my już kończymy.
Do zobaczenia, udanego sezonu.
Do zobaczyska, na razie.
A my już jesteśmy też padnięci, więc uciekamy spać. Hej!
Tak jest.